Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicę damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogów gniew.
Przez mur przedzieram się i biegnę jak goniony pies. Choć goni mnie pan władza, żandarm, gestapo i SS.
Dodaje ci sił z tej historii wielkiej dumy, z władzy mocnej i rozumnej czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los.
Raz, dwa, stąpaj bracie, raz, dwa, stąpaj bracie, bo tak Polska grzeje.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Święto 11 listopada to dla mnie wyjątkowe święto. Polska po 123 latach odzyskała niepodległość. Niepodległa Polska. Możemy żyć w Polsce, w której nikt nam nie narzuca, co musimy robić.
Uważam, że takie akcje fajnie właśnie przy okazji na przykład Święta Niepodległości 11 listopada zorganizować w szkole.
Dokąd pójdziemy, Polsko? Dokąd pójdziemy? Poprowadź mnie za rękę, prowadź mnie za rękę.